Załóżmy razem sensor. Jest to sensor, który jest połączony z moim telefonem, z moją pompą insulinową i który daje mi znać, kiedy mam ten cukier za niski, a kiedy za wysoki. Większość osób tak na pierwszy rzut oka mówi mi, że nie wyglądam, jakbym miała cukrzycę, otóż nic bardziej mylnego. Prawidłowy poziom cukru we krwi waha się od siedemdziesięciu do stu. Teraz zgadnijcie, jaki był mój poziom cukru przy diagnozie. tysiąc sto siedemdziesiąt siedem i to wtedy dowiedziałam się, że choruję na cukrzycę typu pierwszego. Choruję już szesnaście lat i w pewnym momencie przestałam sobie radzić z tą cukrzycą, z mierzeniem cukru, z podawaniem insuliny na posiłku, co dość szybko odbiło się na moim zdrowiu. Ale z tego cukrzycowego dołka wyciągnął mnie mój chłopak, który powiedział mi, że nie mogę nie dbać o siebie, wspierał mnie jak tylko mógł, chodził za mną z glukometrem i to on był taką osobą, od której dostałam niesamowite wsparcie. I podobnie jak mój chłopak był takim moim bohaterem w walce o siebie, w walce o odbudowanie swojego zdrowia, tak samo może być z walką z każdą inną chorobą. Jeśli potrzebujecie swojego bohatera, powiedzcie komuś, że potrzebujecie wsparcia. Chciałabym, żebyście również pamiętali o fundacjach i zbiórkach, jeśli leczenie waszej choroby to koszt, na który was po prostu nie stać. Nie powinien być to nigdy powód do wstydu. Zostaw komentarz bohater, żeby ten film dotarł do osób, które naprawdę tego potrzebują.